Cześć, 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 witam Was bardzo serdecznie na kolejnej kawie z Turniakiem. Dzisiaj moją gościnią jest Monika Wołczyńska. Dzień dobry, Moniko.
Dzień dobry, Grzegorzu. Cześć, bardzo miło mi się widzieć.
Bardzo, bardzo dziękuję, że przyjęłaś moje zaproszenie i tradycyjnie zadajemy pierwsze, pod, pod, pierwsze podchwytliwe pytanie. Czy pamiętasz, kiedy żeśmy się poznali?
Tak, pamiętam doskonale. To było kilka lat temu. Byliśmy na takiej dużej konferencji B N I w Warszawie i tam mi pokazali ciebie i mówią: Moniko, to jest facet, który zaczął networking w Polsce.
Mhm. O, i co dalej było? Czy jeszcze gdzieś podeszłaś, rozmawialiśmy, czy nie?
Słuchaj, no tak, pamiętam, że chyba gdzieś tam tak manewrowałam, żeby do ciebie podejść i poznać tą ikonę networkingu w Polsce.
Aha.
I w końcu gdzieś mi się udało. Nie wiem, w którym momencie to było, ale zaczęliśmy rozmowę faktycznie.
No to się cieszę.
No i później już tak to poszło, tak? Teraz LinkedIn i tak dalej, i inne jakieś tam jeszcze okazje były.
Świetnie. A pretekstem do naszej rozmowy było coś, co no, miód na moje serce sprawiło, mianowicie książka pięćdziesiąt dwie inspirujące historie, jak rozwinąć firmę przez rekomendacje. Bo jesteś jedną z pięćdziesięciu dwóch tutaj osób, z którymi były rozmowy, wywiady. Powiem szczerze, bardzo mnie to zaintrygowało, bo no, kiedy jeździłem na konferencję B N I do Stanów w dwa tysiące szóstym, siódmym, ósmym roku, no to widziałem, że kobiet przedsiębiorczych w B N I było dwadzieścia, może dwadzieścia pięć procent. Tutaj jak patrzę, no to dobre prawie czterdzieści procent to są przedsiębiorczyń, to są jednak kobiety, więc Polska tutaj, po-, Polki górą. Także tutaj gratuluję i cieszę się ogromnie. I zacznę może od tego, jak to się zadziało, że znalazłaś się w tej książce.
No wiesz, zaczęło się oczywiście, to trzeba by powiedzieć, jak zaczęła się moja przygoda z networkingiem.
O!
E, zaczęła się też właśnie na jakimś takim spotkaniu towarzyskim, to ciekawe, gdzie przyszłam po prostu ze znajomym na e, otwarcie siedziby właśnie nowej firmy.
Mhm.
Tutaj w tym przypadku to byli, to były osoby właśnie, które, które już działały w B N I-u i poznałam tam całą grupę osób, które po prostu nagle zaczęły ze mną rozmawiać, tak? Zaczęły rozmawiać o biznesie, o tym, co ja robię, co oni robią. Ja już wtedy miałam mój biznes, był już całkiem fajnie rozwinięty e, i zastanawiałam się, jaki zrobić kolejny krok. I po rozmowie z nimi zostałam zaproszona na śniadanie biznesowe, jedno, drugie, trzecie.
Mhm.
E, I szczerze mówiąc, to, co mnie urzekło, to była ta atmosfera. Atmosfera ludzi, którzy w sposób taki zupełnie bezinteresowny starali się sobie pomóc.
Mhm. Mhm.
E, dzielili się, wymieniali się doświadczeniami, kontaktami. Mm, wiesz, ja w zasadzie nastawiona na to, że zdobędę tam klientów, bo moi klienci raczej należeli do trochę większych biznesów, trochę większych podmiotów niż, niż goście zaproszeni na te spotkania, ale to zauważyłam, że te kontakty mi się bardzo podobają, że dużo mnie uczą na temat tego, jak rozwijać własny biznes, co w nim robić lepiej, co usprawniać, jak podchodzić.
Mhm. Mhm.
To było bardzo inspirujące.
Czyli zobaczyłaś nowy wymiar budowania relacji, prawda, i nowy wymiar wydarzeń, że wydarzenia nie są tylko po to, żeby pójść i zobaczyć, gdzie klient i go tam od razu upolować, tylko jest taka wartość spotkań, taka wartość sama w sobie, prawda, że droga jest celem, że sam fakt, że są fajni ludzie, fajne środowisko, człowiekowi to dodaje skrzydeł, powoduje, że zupełnie inaczej mu praca idzie, zupełnie inaczej mu dzień idzie.
Dokładnie tak jak mówisz, bo ja też na samym przez pierwszy w ogóle rok, kiedy tam chodziłam, to, to możesz uwierzyć, nie, no może nie przez pierwszy rok, no może przez pierwsze siedem osiem miesięcy, ja tak naprawdę nie pozyskałam przez to żadnego klienta. Ja po prostu spotykałam się z nimi, przychodziłam, natomiast zauważyłam w pewnym momencie, że to był jeden określony dzień w tygodniu, wcześniej rano, wielu moich znajomych w ogóle stukało się w głowę i mówiło: Monika, czy ty oszalałaś, jak ty to w ogóle wstajesz o piątej rano, ty dajesz tak radę, tutaj dzieci, rodzina, dom i tak dalej. Ja, ja mówię, słuchajcie, ale jak ja idę tam do nich rano na to spotkanie, to ja potem jestem tak naładowana taką pozytywną energią, że mam od razu super dzień, tak? Nieważne, co się na nim wydarzy, już nie mówiąc kolejne też.
Świetnie. Czyli rozumiem, że zobaczyłaś nowy wymiar budowania relacji, nowy wymiar współpracy. To jest to, z czego ja rzeczywiście powiem Ci, jako osoba, która B N I do Polski sprowadziła, bardzo dumna, jako osoba, która ma taki, wiesz, w sumie się śmieję, bardzo amerykańską duszę, bo kiedy zrobiłem sobie test Gallupa na talenty, to mi szefowa Gallup Institute Hanna Ignaczewska mówi: Grzegorz, według tych porównań z amerykańskich, ty powinieneś być przywódcą jakiegoś kościoła. Ja mówię, Haniu, ja w Polsce <laughs> przywódca jakiegoś kościoła. Wiesz, wiesz, tak w Ameryce, że ludzie, którzy budują różnego rodzaju społeczności, no mają taki profil, więc oczywiście, ponieważ Amerykanie są, prawda, kaznodziejami, oni tam się lubią w te rzeczy duchowe od razu strukturalizować. Ja w to nie wszedłem, bo mnie to mniej akurat interesuje, duchowość taka, ale niekoniecznie takie struktury, więc zacząłem robić to rzeczywiście w obszarze biznesu i powiem szczerze, że no ta społeczność dzisiaj prawie trzy tysiące członków liczy, zadziało się, zadziało się. A powiedz mi właśnie, czyli z jednej strony B N I dodaje ci energię, ale czy też pojawiły się jakieś, jakieś zlecenia, czy tylko tak chodzisz, bo masz frajdę, czy jednak pojawiają się tam?
Nie, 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 oczywiście, że są. To, to, co ja Ci opisywałam wcześniej, no czy mówiłam tutaj Wam, to to były początki.
Mm, mm,
Natomiast faktycznie z czasem dość szybko przyszły konkretne zlecenia, przyszły spotkania.
mm,
Co więcej, też nauczyłam się te kontakty wykorzystywać w taki fajny sposób, bo u nas może słowo wykorzystywać ma takie znaczenie pejoratywne troszkę, prawda?
mm. Tak.
Kojarzy się z kimś, kto chce kosztem kogoś sobie coś tam zbić. Tymczasem tutaj akurat to wykorzystanie, ono ma w sensie kontaktów, ono jest zwykle wzajemnie korzystne, bo i jedna, i druga strona korzysta. Przykład, no załóżmy, mam partnera, dobrego kolegę w B N I-u, który jest prawnikiem i na przykład w wielu przypadkach no, nasze usługi są dość komplementarne, my je adresujemy do innych klientów. Wiadomo, że ja nie zrobię tej usługi, którą on, on nie zrobi tej, którą ja, ale wzajemnie się polecamy i to jest fajne. Możemy wspólnie, on ma jakiegoś klienta, może go przysłać do mnie, ja mam klienta, który potrzebuje prawnika, mogę do niego. To taki przykład. Z innymi kolegami na przykład, nie wiem, wspólnie pomagaliśmy klientom zreorganizować ich biznes, oni na przykład od strony optymalizacji procesów biznesowych, ja na przykład wchodziłam tam z jakimś doradztwem księgowym, tak, i finansowym. Także tutaj jest dużo takiej właśnie wzajemnej interakcji, która pomaga. No i fakt, tak jak mówisz, przyszli potem rzeczywiście już wymierne, konkretne sukcesy finansowe, to znaczy faktycznie mogę teraz powiedzieć, że praktycznie dziewięćdziesiąt, ponad dziewięćdziesiąt pięć procent naszych klientów to są klienci z rekomendacji, czy to jest rekomendacja pierwszego rzędu, czy druga, trzecia, jakaś tam fala, to do nas przychodzą. I to bardzo fajnie pozwala budować biznes.
Natomiast bardzo ciekawa rzecz, mi zwróciłaś uwagę rzeczywiście, że takie sformułowanie, że wykorzystać te relacje, ma w polskim języku takie pejoratywne znaczenie i tak zacząłem, jak ty mówiłaś, myśleć sobie, że być może wokół tego post napiszemy, żeby troszkę odczarować to, a być może zamienić to, czyli na przykład jak wspólnie uzyskać synergię, czyli nie jak wykorzystać relacje, tylko jak wspólnie osiągnąć synergię. Jest to więcej, bo to nie jest jedno słowo, tylko trzy, ale no w sumie bardziej oddaje i to, czym ja od wielu, wielu lat się specjalizuję, to rzeczywiście jak nazywać rzeczy w taki sposób bardziej proaktywny, bardziej budujący relacje, budujący współpracę, a nie odcinający. Więc tutaj dobrze na to zwróciłaś uwagę o tym, że rzeczywiście warto pomyśleć, żeby to, to słowo wykorzystać relacje, zadbać o synergię, zbudować synergię, prawda? I są to dwa wyrazy, a od razu ta sama treść, a jest inne odniesienie. No świetnie, ale...
Zgadza się, to, to jest dużo takich słów rzeczywiście, które mają zupełnie inaczej, jakby co innego znaczą, a inaczej są postrzegane.
Mhm.
Mhm.
A wracając jeszcze do książki, bo do B N I powiedziałaś, jak trafiłaś, że na spotkaniu, tak, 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 ale książka, bo to wiesz, to tak jest trzy tysiące członków B N I w Polsce, jak to się stało, że tak ty tam trafiłaś?
Tak. No, myślę, że tutaj pewnie pytanie należałoby zadać do osób z B N I, które mnie akurat zaprosiły, bo jakimi kryteriami się kierowały. No ja mogę tylko tyle powiedzieć, że ja jestem już dosyć długo i rzeczywiście pewnie dałam się poznać jako osoba, która jest raczej długodystansowcem w budowaniu relacji, w byciu w grupie.
O,
Nie byłam tam powiedzmy na pięć miesięcy i odeszłam.
no tak.
E, tylko faktycznie gdzieś pewnie jest, znaczy moja firma i ja jesteśmy rozpoznawalni już, bo też spotykamy się również poza swoją grupą, także w takich międzyregionalnych spotkaniach B N I, tak jak powiedziałam, no na tych konferencji, gdzie poznaliśmy się, miałam też okazję tam poznać chociażby założycieli B N I w ogóle na świecie, Ivana Misnera i jego żonę już teraz świętej pamięci.
A, tak. Doktora Ivana Misnera. Beth, tak. Mhm.
Więc to jest, pewnie też było rozpoznawalne. Ja również muszę powiedzieć, że ponieważ nasza firma nie obsługuje tylko klientów tutaj właśnie w, w, w naszym lokalnym, powiedzmy, świecie krakowskim, tylko tak naprawdę działamy na większość, na prawie w całej Polsce, no to też dla mnie te kontakty właśnie regionalne są bardzo cenne.
Okej. Okay. Mhm.
I to jest, i to jest super, że tak naprawdę przynależność do takiej właśnie organizacji pozwala otworzyć się te kontakty. Ludzie od razu jakby dają ci pewnego rodzaju, trzeba powiedzieć, kredyt zaufania, tak? No bo jesteś członkiem tej grupy.
Dokładnie. Dokładnie. Słuchaj, a, a powiedz mi, ponieważ no, networking to jest, ja zobaczyłem po paru latach prowadzenia tych spotkań networkingowych, gdzieś pewnie po tysiącu spotkań, że takich pięć jest etapów.
I w drugą stronę.
Najpierw trzeba się przygotować, przełamać lody, pogaduszki, pogawędki, przemieszczać się, podtrzymać relacje. Które z nich przychodziły ci zawsze naturalnie, a nad którymi pracowałaś i jak, jak sobie z tym poradziłaś?
Myślę, że y, chyba takie, y, naj... ja jestem osobą chyba dość nieśmiałą z natury, chociaż może tego nie widać, więc Po, początek pewnie przełamanie lodów było najtrudniejsze, natomiast podtrzymywanie relacji zwykle wychodziło mi już dosyć łatwo.
Mhm. Introwertyczka, tak.
E, to zwykle wiązało się to z jakimiś kontaktami, spotykaniem się, wizytami wspólnymi, nie wiem, telefonami, rozmowami.
Tak.
No wszyscy jesteśmy dość mocno zajęci. Jak sobie z tym radziłam? No, sądzę, że najważniejsze to było takie otwartość na tą drugą osobę, czyli otwartość na przede wszystkim słuchanie o jej potrzebach, o jej problemach.
Mhm.
E, Tutaj z biegiem lat, powiedzmy, ja coraz bardziej się nauczyłam tego, że osoby, które często najwięcej mówią w danym towarzystwie, tak, albo sprawiają wrażenie, że zwracają powszechną uwagę, niekoniecznie są tymi osobami, które są najlepiej postrzegane i największe zaufanie budzą, bo często są to osoby zbyt skoncentrowane na tym, żeby powiedzieć swoją historię, a nie żeby usłyszeć historię swojego partnera. A jednak ludzie przychodzą i cenią najbardziej tych, którzy są w stanie ich wysłuchać i jeszcze wysłuchać i przede wszystkim ich zrozumieć.
Mhm, mhm. Ja powiem ci, ja miałem na początku taką pułapkę, w taką wpadłem, ponieważ ja jestem bardzo aktywną osobą, lubiłem, prawda, być, gadać, pererować i tak dalej, ale dosyć szybko właśnie dzięki B N S nauczyłem, że moją rolą jest łączyć ludzi, dbać o to, żeby te osoby, które stoją same, nie stały same, tylko żeby je wzajemnie przedstawiać. Jak potem znowu zrobiłem sobie badanie stand out, taki, taki, <coughs> taki test, no to się okazało, że mój taka wiązka talentów to jest konektor, osoba, która łączy ludzi. No i rzeczywiście tak to jest i na tym się koncentruję, mniej peroruję. Natomiast jeśli chodzi o przełamanie lodów, tak powiedziałeś, pierwsza rzecz to na wydarzeniach włączasz tryb ciekawość, interesujesz się innymi, ale czy ty masz jakąś swoją takie rzeczy, właśnie sposób, że właśnie gdzieś w jakimś specjalnym miejscu stajesz, czy, czy no nie wiem, uśmiech na twarzy, czy masz jakieś takie rzeczy, które powodują, że to ludzie do ciebie lgną, że ty nie musisz tam tych lodów przełamywać, tylko ludzie do ciebie lgną.
Um, myślę, że tak. Jest, są różne sposoby, tak?
Mhm.
Oczywiście uśmiech bardzo pomaga. To temu każ- każdemu to polecam. Łatwiej jest podejść czy zagadać do osoby, która jest uśmiechnięta albo ma przynajmniej na twarzy taki wyraz życzliwej ciekawości.
Tak.
Druga sprawa, bardzo przydaje się tak zwany small talk, tak jak to nazywają Anglicy czy Amerykanie. Czasami niektóre kontakty wychodziły mi zwyczajnie z tego, że stałam z kimś kolejkę, w kolejce po kawie, po kawę i na przykład wymieniliśmy parę słów na temat no chociażby działania ekspresu, <laughs> czy, czy smaku jakichś ciasteczek, a potem od tego to już łatwiej jest przejść do tego na zasadzie hej, a czym się zajmujesz, a co, co, co takiego tutaj jakby robisz i tak dalej, i tak dalej. No i później już jakby naturalnie y, rozmowa się y, toczy. Na pewno warto zwracać uwagę na osoby, na takie spotkania, które właśnie z różnych względów stoją albo siedzą same, bo często to jest, są osoby właśnie takie, którym trudno jest przełamać ten kontakt i one tym bardziej są bardzo wdzięczne, jeżeli ktoś do nich podejdzie i pomoże im ten kontakt właśnie przełamać i zwyczajnie do nich zagada, a później albo wciągnie ich w jakąś inną, większą grupę.
Mhm.
Tutaj też ja pamiętam, jak ty opowiadałeś troszeczkę na temat tych grupek otwartych, tak, i sposobu stawania i, i rozmowy, więc też to gdzieś tam wyciągnęłam.
Aha. Aha.
<laughs>
Tak, wiesz, to bardzo ładnie to powiedziałaś.
To taki podstawowy przykład.
Natomiast też słówko, które powiedziałaś przed chwilą, że właśnie pomóc komuś przełamać lody i tak dalej, na przykład ja zobaczyłem, że też już od pewnego czasu nie mówię to ja ci pomogę, bo ludzie generalnie lubią pomagać, natomiast nie lubią prosić o pomoc, nie lubią, kiedy się im pomaga. I ja też w tym momencie mówię, słuchaj, jak podchodzę do takiej osoby, która siedzi sama, czy stoi sama, słuchaj, czy możesz mi pomóc?
Jeśli nie mówię, to ja ci pomogę poznać ludzi, przełamać lody, bo ta osoba, nie, nie, ja sobie świetnie radzę, a w tej chwili tam, wiesz, ludzie chroniąc swojego, to ściemniają. Natomiast ja podchodzę i mówię, słuchaj, czy możesz mi pomóc? To się, a jak?
Tak.
No wiesz co, podejdź tutaj, bo chcieliśmy porozmawiać z tobą i tak dalej. Nie? I sam fakt, zmiana tej narracji, to troszeczkę z tym właśnie jak wykorzystać relacje, a zbudować synergię, to też, wiesz, to jest jak gdyby taka, taki tip, który, który po, no też dobrych ze dwanaście, z piętnaście lat mi zajęło, żeby zrozumieć, jak bardzo ważna jest ta narracja, a my jakby nie było, no jesteśmy szefami firm, zajmujemy się sprzedażą, budujemy tę, tę sieć, więc dbamy o te właśnie takie subtelne sygnały, które albo pomagają nam zbudować tą sieć, ją powiększyć, albo ją niszczyć, więc szczególnie jako kobieta to jesteś na to pewnie wrażliwa, bo jednak panie mimo wszystko są ciut bardziej wrażliwe od facetów.
Podobno tak. <laughs> Chociaż ja znam wielu, wiesz, mężczyzn, którzy są też świetni, jeżeli chodzi o dobre słuchanie i właśnie i e, takiego łapanie kontekstu i trafianie do, do osób, więc bywa różnie, bywa różnie.
Świetnie. Podoba mi się to. Czyli powiedziałaś dwie rzeczy, które ja zazwyczaj na szkoleniach mówię. Po pierwsze, uśmiech bądź otwarta, daj się poznać, a druga w kolejce po kawę, trzecia, w cudzysłowie, trzecia podejście do kogoś, kto jest sam i zapytanie go, słuchaj, czy możesz mi pomóc, bo ja tutaj jestem osobą, która, no i jakąś tam narrację sprzedajemy, także trzy sposoby na przełamanie lodów bardzo mi się podobają. A teraz tak po mateńku wiosłując do brzegu, żeby, no, jak powiedziałaś, jesteś w tym B N I kilka lat, nawet jesteś jedną tam ze trzy, na pięćdziesiąt dwa, chyba tam trzydzieści osiem, czy nie, dwadzieścia, dwadzieścia parę jest kobiet, więc całkiem, całkiem przyzwoita statystyka. Jak powiedz mi, tobie idzie współpraca z biurami rachunkowymi? Bo jest tak, że wy jako kancelaria, no waszymi klientami są biura rachunkowe. Jak ta współpraca się układa? Jak, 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 jak tutaj byś podzieliła się swoimi doświadczeniami takimi networkingowymi, biznesowymi?
E, mówisz o biurach rachunkowych, tak?
Tak, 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 tak.
Wiesz co, jeżeli chodzi o biura rachunkowe, to akurat tutaj nasza, my mamy świetne jakby podstawy do bardzo fajnej, harmonijnej współpracy, ponieważ wiesz, ja reprezentuję i firmę audytorską, i firmę taką doradztwa księgowego, ale która sama nie prowadzi ksiąg rachunkowych.
Mhm. A.
Dlatego my możemy pomóc, po pierwsze biurom rachunkowym w trudniejszych tematach księgowych, po drugie wykonać te usługi, które one nie robią. Nie jesteśmy zarazem dla nich konkurencją, więc tu jest tak jakby, wiesz, odpada podstawowy, potencjalny jakby obszar konfliktu.
Mhm, mhm. Synergia. Mhm.
I jesteśmy do tego, wiem, że często biura rachunkowe bardzo korzystają, powiedzmy, z doświadczeń firmy audytorskiej, bo chcą, bo albo przygotowują się same do audytu, na przykład robionego przez kogoś innego, mają to w planie i na pewno chcą się dowiedzieć, jak to wygląda, jak należy się odpowiednio przygotować, na co być może zwrócić uwagę, Sądzę, że dla nich też taka wiedza jest bardzo cenna i, i rozwijająca. Dla nas z kolei też posiadanie właśnie takiej sieci partnerów również jest pomocne, ponieważ oni często dowiadując się, jakby potrafią pomóc klientom swoim znaleźć jakiegoś właśnie biegłego rewidenta, no więc zwykle wskazują tego, o kim słyszeli, albo przynajmniej kogo poznali na, w jakiś sposób. No nasza, to też może chodzi o to, że czasami wokół naszego zawodu są takie trochę mity na rynku, typu, że jesteśmy jakąś tam bardzo groźną kontrolą, takim powiedzmy drugim urzędem skarbowym, który wpada i na pewno pewnie za chwileczkę wszystkich postawi pod ścianę i do kąta i ich tam zlinczuje za jakiś najmniejszy błąd, a tymczasem wcale tak nie jest.
Aha.
Jakby istotą też naszego zawodu jest to, że jesteśmy, że jesteśmy też po pierwsze, żeby weryfikować i zapewniać to, żeby było, żeby powiedzmy sprawozdania finansowe na rynku były poprawne, rzetelne i przede wszystkim nie wprowadzały nikogo w błąd, ale też po to, żeby jakby trochę dbać o większą, załóżmy do rynku i dlatego tu jesteśmy też nastawieni na to, żeby pomóc.
Zgodność.
Naszą rolą jest też na przykład no, chociażby informowanie naszych klientów o jakichś odkrytych słabościach kontroli wewnętrznej, o tym, na co należy zwrócić uwagę i to jest taka wartość dodana. No a z uwagi na to, że jeżeli księgowi, ja myślę, że jak nas poznają, to znaczy no nas, naszy, nasz zespół, no to też po prostu e, liczę na to, że zauważą, że poza tym jesteśmy zupełnie fajnymi ludźmi, że tak powiem <laughs> nieskromnie, z którymi można po prostu zwyczajnie porozmawiać.
Personalnie, personalnie, tak. Ludzkim językiem, jak ja to mówię, nie tylko cyferki, a ludzki język. No to fajnie, to się bardzo cieszę. Rzeczywiście jak ja jakoś tak tego nie widziałem, bo dla mnie biuro rachunkowe to biuro rachunkowe, a to tak, z jednej strony to jest to taka twarde biuro rachunkowe, z drugiej strony, tak jak powiedziałeś, kwestia audytów, tych kontroli finansowej i tak dalej, jeszcze gdzieś tam są podatki. No rzeczywiście tych tematów i, i wy żeście sobie znalazły niszę i, i ta nisza rzeczywiście no, powoduje, że wśród tych czterdziestu paru tysięcy biur rachunkowych z iloma współpracujecie, nie?
Tak, oczywiście.
Świetnie. Bardzo, bardzo Ci, Moniko, dziękuję za tę rozmowę. Cieszę się, że tu podzieliłaś się z nami swoimi doświadczeniami, bo jak powiedziałaś, była to dla Ciebie terra incognita i okazuje się po kilku latach to już jest coś, co jest dla Ciebie zupełnie naturalne i z jednej strony sama korzysta, z drugiej strony też, no przez to, że jednak w B N I też jesteśmy tutaj, za, za, zachęcamy członkinie, członków, aby też zapraszali swoich klientów, swoje klientki, żeby oni też zobaczyli, skorzystali, jak rzeczywiście ten przypływ podnosi wszystkie łodzie, jak ta synergia powstaje. Uczymy się coś, czego z czym Polacy rzeczywiście no, przez zabory P R L nie mieli łatwo, także cieszę się, że, że, że rzeczywiście też tą swoją energią, tym swoim takim pozytywnym nastawieniem, no, powoduje, że nasz biznes w Polsce się cywilizuje i, i wszyscy na tym korzystamy, nie?
Ja również bardzo Ci dziękuję, Grzegorzu, za zaproszenie do, do tego, na to spotkanie. Bardzo się cieszę, że miałam okazję znowu się z Tobą spotkać, nawet tak online. Liczę na to, że wkrótce będą możliwe takie spotkania już bardziej na żywo.
Mhm.
No i oczywiście bardzo również dziękuję wszystkim słuchaczom za to, że poświęcili nam uwagę. No i jeszcze raz powtórzę, networking jest bardzo ważny. Nigdy nie można go nie doceniać.
Dziękuję ogromnie. Wszystkiego dobrego. Cześć, do zobaczenia.
Dziękuję. Do widzenia, cześć.